Dzień dobry wszystkim. Chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji świąt Bożego Narodzenia. Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, spełnienia. No i też przede wszystkim spędzenia tych świąt w najbliższym gronie. Miłej atmosferze przede wszystkim. No dzisiaj taka pogoda <laughs> świąteczna. Wreszcie od x lat, od 20 paru lat spadł śnieg taki większy. Także zapowiadają się takie śnieżne święta. Jutro ma troszkę pomrozić. No, gołąbki trochę wypuściłem. Troszkę na śniegu sobie siedzą. No nie jest rewelacyjnie. No taka troszkę już wilgoć wchodzi. Ociepla się. Ale no już ponad tydzień chodzą sobie dobre. Samczyki bynajmniej, samiczki dopiero raz były puszczone. No, w zeszłym tygodniu były zaszczepione gołąbki. Jak na razie wszystko ok. Żadnego jakiegoś tam nie zauważyłem takiego z niekorzystnymi objawami. Zawsze tam ból szyi czy coś tam. Czy tam niedowład skrzydeł, ale na razie jest wszystko ok. Tak w miarę wszystko ok jest. No nie widzę tak na razie. No jutro zobaczę samiczki, jak tam będą, ale raczej wszystko też jest tak w miarę w porządku. No nie chcą za bardzo chodzić, bo wczoraj też trochę jastrząb ich popłoszył. Już tam pojawił trochę sobie. No ale zawsze trochę przewietrzą skrzydła. I ogólnie upierzenie. O, mogą sobie troszkę polatać. No. Ciekawe, jak się to przełoży na wiosnę. Czy będą umiały lepiej latać, czy nie, ale no myślę, że tak. No. O, to by było na tyle. Pozdrawiam, dobry lot.